To my. Czyżby kolejny, najlepszy horror roku od Jordana Peele'a?
What are you people?
It's us.
Us, czyli To My. To jest drugi film reżysera, scenarzysty i producenta Jordana Peele'a, którego ja poznałem i pokochałem w programie Key and Peele dobre ileś tam lat temu i uważam, że powinniście wrócić do Key and Peele, bo to jest jedna z najlepszych satyr i zabaw komediowych, jakie znacie, a on jako reżyser postanowił wejść w horror i to na nowy sposób opowiadać nam stare tropy, bawić się pewnymi konwencjami i dawać nam naprawdę niezłą dawkę strachu. Najpierw był Uciekaj, jak wiecie, Uciekaj to jest mój ulubiony film dwa tysiące siedemnastego roku, a teraz dostaliśmy To My. To My opowiada historię rodziny, która zostaje zaskoczona przez swoich sobowtórów i nie wiemy, o co tym sobowtórom chodzi. Nie wiemy, o co chodzi w ogóle w tej całej sytuacji i muszą się z nimi zmierzyć, bo prawdopodobnie tylko jedna z tych rodzin wyjdzie z tego cało. Ja celowo nie mówię wam nic więcej, bo na szczęście zwiastuny nie zdradzają, nie zdradzają prawie niczego i są bardzo fajnie zmontowane, dzięki czemu nie masz poczucia widziałem zwiastun, więc wiem wszystko, co będzie w filmie, jakie będą twisty i tak dalej. Mogę się założyć, że przynajmniej jednego twistu nie przewidzisz, a jeżeli chodzi o inne znaczenie zakończenia, ukryte znaczenie i tak dalej, kusi mnie, by nagrać kolejny materiał. Czekam na wasze komentarze, czy jest sens, czy chcecie, żebym taki materiał o ukrytym znaczeniu, gdzie będzie mnóstwo spoilerów, nagrał. Ale przechodzimy od razu do filmu, bo ja muszę przyznać, że bawiłem się w kinie świetnie. Nie bałem się specjalnie. Muszę, kurczę, ten element strachu dużo lepiej zadziałał w Get Out. W Get Out miałem momenty, gdzie trzymałem fotel mocno. Tutaj też były momenty, gdzie ja troszeczkę się tak stresowałem, ale głównie ja miałem ogromną frajdę z oglądania. Frajdę z tego, że Jordan Peele postanowił w tym filmie em, puścić oczka co drugą scenę, na przykład do klasycznych horrorów, straszaków, e, nawet nie do końca horrorów, ale filmów, gdzie mamy pewną formę straszenia, zrobić taki ogromny materiał do dekonstrukcji, do analizy, do zabawy formami, pytaniami. Pojawia się tu mnóstwo naprawdę malutkich rzeczy, a ja Nie chcę wam psuć zabawy, naprawdę. Nie chcę wam psuć zabawy, więc nie będę o tym mówił. W tym drugim materiale, jeżeli on powstanie, to wtedy o tym e, pogadam. Ale widzisz sobie ujęcie i mówisz, no, o kurczę, to jest odwołanie do tego, o kurczę, tu jest Kubrick, tu jest Spielberg, tu jest, e, Boże, e, pierwszy, pierwszy Halloween, tu jest jeszcze inny film, tu jest Freddy Krueger, tu jest ktoś jeszcze. I tak mówisz, wow, jak dużo tego udało mu się wepchnąć, ale nie poprzez to, że jest plakat Freddy'ego Kruegera, mówisz, haha, żarcik i tak dalej. Nie, poprzez delikatne sugestie, poprzez delikatne aluzje, które, co więcej, bardzo często mają podwójne albo potrójne znaczenie. Z jednej strony to jest Jordan Peele, który czapeczkę zdejmuje, mówi, to są geniusze horroru, na których ja się wychowałem, kocham ich, a z drugiej strony patrzysz, to ujęcie albo ta scena ma jeszcze znaczenie, żeby odkryć podwójne znaczenie filmu, albo żeby zrozumiał, że w tym momencie film sugeruje ci coś odnośnie któregoś z bohaterów. Bardzo fajne, ponieważ ja już, ja wróciwszy z kina, analizowałem sobie film od początku do końca, czy robiłem taki drugi seans w głowie i mówiłem, o, a to jest sprytne, a to jest fajne, a to było miłe. Więc jeżeli chodzi o taki kunszt reżysera, który docenia innych reżyserów i jest takim wyraźnym, takim fanem, jest takim fanem jak ja i chce czapeczkę zdjąć, chce oddać omaż, chce podziękować tym wszystkim genialnym twórcom, którzy wpłynęli na jego rozwój, no to Jordan Peele robi to znakomicie i już na tym poziomie ten film sprawia, że jest tutaj świetna rozrywka. No co, ucięłam się, tak? Ale przecież nie tylko chodzi o to, żeby takich kinofilów troszeczkę jak ja zadowolić, chodzi o to, żeby taki zjadacz popcornu dobrze się bawił. I moim zdaniem są tutaj dwa elementy, które sprawią, że ten film wam przyniesie mnóstwo radości. Pierwszy to komediowy ton tego filmu, nie komediowy może. To, jak bardzo zabawny, ale inteligentnie zabawny jest ten film. Winston Duke kradnie show w każdej scenie. Kocham tego faceta, to jest mój duchowy brat, e, duchowy brat e, z innej mamy, prawda? Brother from another mother, który zachowuje się tak, że ja, ja, ja właśnie w każdym zachowaniu się, okej, ja bym się tak zachował, ja bym w ten sposób się zachował, ja bym tak żartował, bo to jest moja, e, moje, mój charakter. Wiecie, jak w dwutysięcznych latach mieliśmy horrory z nastolatkami, których naprawdę nienawidziłeś i jedynie gadanie było seksy, przeklinanie i tak dalej, tak tutaj masz e, tatusia, który jest, kurczę, bardzo fajnym tatusiem, ale jeszcze młodym. I to jest ciekawe, że ja się już z nim mega utożsamiam, ale gra znakomicie. Z drugiej strony Lupita Nyongo jest i porażająca, ma ciężką rolę, bo musi grać oczywiście te dwie postacie, i przerażająca, i e, przypomina mi troszeczkę Sigourney Weaver, bo jak, jak się w Sigourney Weaver z Obcego, bo jak już kurczę ona ma determinację, ona będzie bronić, ona będzie walczyć, to wow, ta determinacja jest niesamowita. Ogólnie e, tak samo dzieciaki, wszyscy w tym filmie wypadają świetnie aktorsko i widać, że jest tutaj zabawa. Oni mówią, okej, zrób coś takiego, pokaż taką emocję, wstrzymaj się, bo Jordan Peele robi też kolejną rzecz. On tutaj nam nie daje Chyba żadnego jumpscare'a. Żadnego. Nie ma żadnego muzyka, eee, nie mówiąc żadnego fake-outu. Jest za to mnóstwo klimatu, powolnych scen, szybszych scen. Jest bardzo dobra zabawa e, takim body horrorem troszeczkę. Jest survival horror tutaj, więc mamy znowu to samo, co było trochę w Get Out, czyli, e, czyli bierzemy pewne tropy horrorowe i oddajemy im omaż. Od razu wszyscy recenzenci porównują do Get Out, co lepsze i tak dalej. Dla mnie Get Out, znowu, to jest film e, najlepszy dwa tysiące siedemnastego, więc ja właściwie nie chcę tego porównywać, bo Get Out miało mm, bardzo mocne znaczenie, które do mnie trafia, bardzo mocne to podwójne znaczenie. Uwielbiam je, uwielbiam tą e, krytykę rasizmu, która jest tak cudownie delikatna i pokazująca uprzedzenia w nas wszystkich. Tutaj mamy inne drugie znaczenie, drugie dno. Ja znowu nic nie chcę wam zdradzać. Ja nie chcę wam zabierać tej frajdy, ale uważam, że warto pomyśleć trochę więcej, bo ja poczekałem sobie do końca napisów, zostało kilka osób na sali i słyszę te komentarze takie, nie, e, nic ciekawego. Mówię, kurna, nie zauważyłeś tego, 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 tego. A on, no, no, no. Człowieku, to jest film, który e, jednocześnie da ci mnóstwo zabawy, jednocześnie po filmie wrócisz do niego i powiesz sobie okej i zaczniesz myśleć nad scenami i zaczniesz analizować i powiedzieć, o, to jednak miało dwa znaczenia, o, a tutaj jednak było takie delikatne uchylenie główki, czy też czułka. Wow, kurczę, jest tutaj świetna zabawa, nie chcę porównywać tych dwóch filmów, e, Uciekaj jest w moim sercu i będzie na zawsze w moim sercu, więc no niestety to jest jak walczyć z Kevinem Garnettem, no nie wygrasz, Kevin Garnett na zawsze w moim sercu, nawet jak ty będziesz lepszym koszykarzem kiedyś tam, więc kurczę, ja wam muszę ten film polecić, ale dla mnie, osobiście, dla mnie, najfajniejsze było to, gdy zacząłem sobie analizować znaczenie społeczne i polityczne. Wiecie, to jest moja, moja ulubiona zabawa, to jest mój konik. I gdy zobaczyłem, jak pewne elementy tu się łączą, jak wykorzystanie materiału z lat osiemdziesiątych łączy się z tym, co się obecnie dzieje, jak pewne postacie wypowiadają pewne zdania, idealnie odwołując się do tego, powiedziałem, o kurde.
So someone outside?
Probably the neighbors.
Put your shoes on.
Can I help you?
Nie mogę nie wspomnieć także o bardzo klimatycznej muzyce, która też mi przypominała Lśnienie i Kubricka. Koleś, który robił też muzykę do Get Out i naprawdę wie, jak e, podwyższać nasze emocje, jak zagrać na e, pewnych tropach. Jest tutaj sama zabawa, jest tutaj podwójne myślenie, świetne aktorstwo. Ja bym się naprawdę ucieszył, gdyby Lupita Nyongo dostała a, jakąkolwiek nominację, ponieważ jest tu przepiękna. I Winston Duke szaleje, dwójka dzieciaków jest też prześwietna. Ogólnie, kurczę, ja nie pamiętam tak dobrze grającej rodziny. Od razu mi się przypomina Hereditary, ale dla mnie tutaj było troszeczkę lepiej, ponieważ był to bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej prawdziwe. Ja tam rodzinę lepiej rozumiałem, bo to nie była tak dysfunkcyjna, chora rodzina, która wielbi szatana.
To nie znaczy, że jest to film najlepszy na świecie. Ja w tym momencie mam pewne minusiki, które bym mu tam e, zwrócił uwagę. Tempo tego filmu nie każdemu przypadnie do gustu, ponieważ Jordan Peele lubi sobie powoli pokazać, lubi się bawić pewnymi elementami. Zrzędowstrętna, nie dasz, no nie dasz mi spokoju. Kończymy recenzję, bo kot mi nie daje e, nagrywać, tylko chodzi, łazi, miauczy, męczy się z folią. E, zatem czekam na wasze zdanie. Jak wy oceniacie ten film? Lepszy, gorszy, najlepszy horror, bawiliście świetnie? E, czy ten humor, który dla mnie po prostu był idealny, też was jakoś przekonał? Nie mówimy tutaj w komentarzach, nie spoilerujemy. Jeżeli chcecie, żeby były spoilery, no to robię kolejny materiał. Piszcie w komentarzach chcę spoilerowy, ponieważ moim zdaniem im mniej mówicie ludziom na temat tego filmu, tym lepiej oni się będą bawić. Czekam zatem na wasze komentarze. Nie zapomnijcie zajrzeć na w w w kropka patronite kropka p l ukośnik Brody z Kosmosu, oczywiście zostać patronem. Wtedy możecie dostać dostęp do grupy Brodata Brać i wtedy, jak, wtedy będziecie decydować, na co idę do kina, co recenzuję, jakie komiksy czytam. Dostajecie materiały behind the scenes, więcej kota, więcej psa, ogólnie więcej <laughs> zwierzaków, więcej mnie. Macie oczywiście materiały wcześniej, więc warto, warto dołączyć i zostać patronem. Jeszcze raz w w w kropka patronite kropka p l ukośnik Brody z Kosmosu. Subskrybujemy kanał, czekam na wasze uwagi, a my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.
Mm. Czemu kurwa nic nie mówię? Nie lepiej było zrobić jakiś dialog? Ech.